Przewodniczący, Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy oglądający i uczestniczący w kongresie za pośrednictwem łączy internetowych. Zaprezentuję takie wystąpienie na temat, muszę zdjąć tą maseczkę, bo niestety nie widzę przez okulary, na temat edukacji ekologicznej, która została przygotowana, jak pan przewodniczący powiedział, wspólnie z panem profesorem Janem Gudało z Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Postaram się to jakoś syntetycznie przedstawić. Na początku chciałem pokazać takie motto, że człowiek jest takim gatunkiem, taką istotą, która nieustannie zmienia swoje otoczenie, zmienia rośliny, zwierzęta, środowisko i podkreśliłem, a nawet samego siebie. Może bym zaryzykował nawet takie twierdzenie, że samego siebie człowiek zmienia w stopniu największym i z tego właśnie wynikają perturbacje ekologiczne, o których tyle na kongresie mówiono. Tu wyświetlam taki slajd, który pokazuje wpływ człowieka na środowisko naturalne w historii dziejów, zaczynając od człowieka pierwotnego, czyli około 200 milionów lat temu, kiedy człowiek jako element lasu pierwotnego był naturalnym składnikiem ekosystemu, zjadał, był zjadany, słowem jego wpływ na środowisko był znikomy. Mniej więcej około 10-15 tysięcy lat temu człowiek zaczął oswajać zwierzęta, no i już się zaczęło zmieniać, dlatego że żył w większych grupach, z dużą grupą zwierząt i jego wpływ na środowisko był większy, chociaż nadal bardzo niewielki z racji koczowniczego trybu życia. Tą strzałką, którą tu Państwo widzicie na slajdzie, pokazałem grubością tej strzałki, starałem się zaznaczyć, jak zmieniał się wpływ człowieka na środowisko. Im cieńsza strzałka, tym ten wpływ mniejszy, ta gruba to oczywiście duży wpływ. Bardzo dużą zmianę wprowadziło rolnictwo. Rolnictwo na świecie istnieje relatywnie krótko, bo to około 5 tysięcy, 6 tysięcy lat, czyli to w historii dziejów jest niewiele, ale wiązało się z osiadłym trybem życia, a osiadły tryb życia oznacza duży wpływ na środowisko. Człowiek uprawiający glebę musiał czekać, aż dojrzeją plony, żeby je zebrać. Zwykle przebywał w jednym miejscu przez kilka lat, aż zubożały gleby. A wtedy nie znano sposobów uzdatniania gleb, w związku z tym trzeba się było przenosić. Ale przez te kilka lat pobytu wpływ człowieka na środowisko lokalne, zaznaczam lokalne, bo ludzi było wówczas niewiele, był znaczny.
Taki naprawdę duży wpływ człowieka na środowisku zaczyna się z rozwojem przemysłu, to jest około 5000 lat temu, przepraszam, 500 lat temu. Wtedy zaczynał się rozwijać przemysł i lokalny wpływ człowieka na środowisko stał się naprawdę, naprawdę duży. Ale zaznaczam lokalny, czyli tam, gdzie był ten przemysł, tam było duże, duże szkody czynione w środowisku i tutaj już ta strzałka, widzimy, jest taka gruba. Natomiast ostatni okres, ja zaliczam do niego zaledwie ostatnich 30 lat, który określiłem jako pewien okres współczesny, to co mamy dzisiaj, wiąże się z globalizacją wpływu człowieka na środowisko i gigantycznym wpływem ludzi na środowisko, na tyle gigantycznym, że trudno jest kontrolować, jaki ten wpływ na dobrą sprawę jest. Zmiany wiemy, że postępują tak szybko i są tak duże, że futurolodzy już zakładają, że nie da się ich cofnąć i w większości nie da się ich zmienić. Możemy w zasadzie marzyć o spowalnianiu tego wpływu. Jakie są przyczyny tego wzrastającego wpływu człowieka na środowisko? To po pierwsze demografia, dynamiczny wzrost zaludnienia, za chwilę na ten temat. Szybka ewolucja gatunku ludzkiego. Gatunek ludzki ewoluuje niespotykanie szybko. Nie ma drugiego takiego przykładu ani w świecie zwierząt, ani w świecie roślin. No i coraz większe uzależnienie ludzkości od wytwarzanych dóbr. Jeżeli idzie o demografię, to ja tu zrobiłem taki wykres stanu demograficznego, a więc 10 tysięcy lat przed naszą erą, czyli mniej więcej wtedy, kiedy człowiek zaczął oswajać i udomawiać zwierzęta, szacowano, że na świecie było około 5 milionów ludzi. Co to jest 5 milionów ludzi? To jedno duże województwo w Polsce. Za czasów Chrystusa, czyli na początku naszej ery, tych ludzi było jeszcze 200 milionów. To też bardzo mało. W średniowieczu, czyli wtedy, kiedy zaczął rozwijać się przemysł, mieliśmy na świecie 500 milionów ludzi. To też mało. Ale w 2000 roku przekroczyliśmy 6 miliardów ludzi na świecie, a w tej chwili szacuje się, że mamy powyżej 7 miliardów ludzi na świecie i futurolodzy zakładają, że w ciągu najbliższych 30 lat osiągniemy 10 miliardów ludzi. Zaludnienie jest tak gęste, że po prostu wpływu na środowisko, choćby z racji demografii, nie da się uniknąć. Drugim elementem jest ta bardzo szybka ewolucja człowieka. Ja tu kiedyś w Olsztynie prezentowałem te dane. Otóż historia ludzkości jest bardzo krótka. To jest około 2,5 miliona lat. Sam Homo sapiens to zaledwie 200 milionów lat. Zresztą w ewolucji nie liczą się lata, tylko pokolenia. Ja tu obok podaję, ile to jest pokoleń. Historia Homo sapiens to tylko 10 tysięcy pokoleń.
Obok zostawiłem dane dla kotowatych. To też relatywnie młoda rodzina zwierząt, kotowate. Jest na świecie około ponad 30 gatunków kotowatych. Wszystkie zagrożone wyginięciem za wyjątkiem kota domowego, który ma się dobrze. Otóż kotowate to, proszę Państwa, ponad 12 milionów pokoleń, podczas gdy Homo sapiens to tylko 10 tysięcy pokoleń. A jeżeli byśmy oceniali te dwie grupy pod względem tempa ewolucji, to kotowate mają się nijak, prawie się nie zmieniły. Człowiek zmienia się gigantycznie, a przyczyną jest uzależnienie od wytwarzanych dóbr. Człowiek zaczął wytwarzać dobra, zaczął z nich korzystać i to stworzyło warunki środowiskowe do szybkiej zmiany ludzkości. Człowiek pierwotny skupiał się na zaspokojeniu potrzeb pokarmowych, czyli trzeba było zdobyć pokarm i na tym się rzecz kończyła, ale z czasem nauczył się robić okrycia ciała, potem budować pomieszczenia, schronienia. Wreszcie środki transportu i komunikacji stały się narzędziem do ekspansji ludzkości, a w końcu zaczął wytwarzać dobra luksusowe, które do niczego nie służą, a których wytwarzanie stanowi ogromne obciążenie dla środowiska. Zagrożenie środowiska ma wymiar globalny dzisiaj już, o ile nawet za czasów przemysłowych miało wymiar lokalny, czyli było zagrożeniem tam, gdzie ten przemysł był, o tyle obecnie jest to wymiar globalny. Co to oznacza w konsekwencji? Otóż największe gospodarki świata wcale nie chcą ratyfikować umów międzynarodowych, które by miały zapobiegać negatywnym wpływom na środowisko, na przykład Chiny czy Rosja. A jak wiemy, niedawno przywódca narodu amerykańskiego Donald Trump za swojej kadencji też chciał wypowiedzieć konwencje służące przeciwdziałaniu zmianom w środowisku. Na przykład tą konwencję związaną z emisją CO2. No jeżeli takie gospodarki nie chcą się włączyć, no to siłą rzeczy przy wymiarze globalnym dzisiaj wszystkiego, środowiska także, trudno liczyć na sukces. Jakie działania są podejmowane w skali światowej, krajowej, no i oczywiście lokalnej, bo każdy patrzy na swój kawałek świata. Otóż pierwotnie były to głównie działania administracyjne, czyli tworzono organizacje, które miały chronić środowisko, podejmować różne działania w kierunku środowiska. To się okazało absolutnie niewystarczające. W Polsce takimi organami są na przykład wojewódzkie inspektoraty ochrony środowiska. One monitorują środowisko, one podejmują określone działania. To wszystko jest absolutnie niewystarczające. Zaczęto więc podejmować działania legislacyjne, czyli tworzyć prawo mające chronić środowisko. W Unii Europejskiej dla samego tylko rolnictwa ekologicznego jest ponad 20 aktów prawnych unijnych, nie krajowych, które regulują różnego rodzaju problemy środowiska.
Te działania legislacyjne narzucają i pod przymusem systemu prawnego państw wymuszają pewne działania, ale też są nieskuteczne. Dlaczego? Dlatego, że przeciętny Kowalski nie do końca rozumie zagrożenie. I stąd dzisiaj mówi się o znaczeniu tej drogi edukacyjnej. Okazuje się, że świadomość edukacyjna jest na bardzo niskim poziomie na świecie i w Polsce także. No przykład mamy, staramy się segregować odpady. To prosta rzecz. Każdy rozumie, że warto, nawet próbuje się to wspierać finansowo, bo są kary za niesegregowanie i tak dalej. Ale jakbyśmy obejrzeli polskie śmietniki, w których są kolorowe pojemniki na szkło, na papier, no to zobaczymy w nich wszystko, a to oznacza, że poziom świadomości ekologicznej jest relatywnie niski. No i stąd znaczenie edukacji ekologicznej i myślę, że słusznie taki temat organizatorzy kongresu zaprojektowali: edukacja ekologiczna. Wdrażanie edukacji ekologicznej, tak jak Państwu napisałem tu w ramce, jest uzasadnione bardzo niskim poziomem świadomości ekologicznej. Ja zaraz uzasadnię, dlaczego ta świadomość ekologiczna jest niska. Tu pokazuję Państwu rodowód słowa ekologia. Ono się wywodzi od greckich słów eikos, czyli miejsce życia, dom, słowem środowisko i logos, czyli nauka. A zatem ekologia to jest nauka o środowisku. Ekolog jest badaczem środowiska, zależności w nim, nie działaczem na rzecz ochrony przyrody, jak to się powszechnie uważa. Czyli jak mówi się, że ekolodzy zablokowali harwestery w Puszczy Białowieskiej, to nie są żadni ekolodzy, tylko działacze na rzecz ochrony środowiska, którzy walczą o ideały, które uważają za słuszne. Po prostu nie rozumiemy, czym jest nawet słowo ekologia, nie mówiąc o innych rzeczach. Zresztą weszło ono do polskiego prawa. Używamy określenia rolnictwo ekologiczne i są akty prawne, żywność ekologiczna i są akty prawne. A jak pomyślimy, czym jest ekologia, to w ogóle nie pasuje. Ja zresztą też będę się trzymał słowa ekologiczne, ekologia, bo zostało ono przyjęte powszechnie, więc trudno to zmieniać. Poziom wydatków przeciętnego mieszkańca na produkty ekologiczne. Pokazuję to, żeby pokazać, gdzie jest Polska w Unii Europejskiej. Tu dodam, że Unia Europejska jest w czołówce działalności na rzecz ekologii na świecie. Ale średnio w Unii na przeciętny mieszkaniec na produkty ekologiczne wydaje 44 euro rocznie. W Polsce jest to 4. Dla przykładu w czołówce są Duńczycy 200 euro, Niemcy 100 euro, a kolejna tabela pokazuje żywność. Jaka część żywności, spożywanej żywności stanowią produkty ekologiczne. Jak widzimy, niewielkie. Średnio w Unii to zaledwie 4%, w Polsce 0,3%. Nie należymy do czołówki. Najwięcej w Unii żywności ekologicznej spożywa się w Danii, ponad 8%. No i wracamy do tej edukacji ekologicznej. Ja tu podaję takie motto, cytując za Oksińską, że edukacja środowiskowa pierwsza w planie, na cóż bowiem zda się liczenie, czytanie, gdy życia na ziemi nie stanie. A to, że życia na ziemi nie staje, zdają sobie sprawę już wszyscy, najbardziej młodzież, która ma przed sobą jeszcze długi okres życia. No i strach im w oczy zagląda, oni nie dożyją spokojnie. W związku z tym widzimy, jakie protesty europejskiej młodzieży są przeciwko smogom, przeciwko różnego rodzaju zmianom w środowisku. Dbałość o jakość środowiska ludzi i zwierząt obejmuje cały szereg działań. Dotyczy to organizacji międzynarodowych, które od dawna są, działają i niekoniecznie są skuteczne. Rządów poszczególnych państw, które podejmują działania lokalne i tworzą lokalne prawo i organizacje, które mają działać w ramach państw. No, wyspecjalizowanych instytucji, które są wyłącznie przeznaczone do działań prośrodowiskowych. No i wreszcie każdy pojedynczy obywatel. W tej chwili ta edukacja powszechna idzie w tym kierunku, że oszczędzamy światło, bo to środowisko, że oszczędzamy wodę, bo to środowisko. Coś, co się dawniej w ogóle nie kojarzyło z ochroną środowiska. Cele edukacji ekologicznej tu Państwu wymieniłem takie, które udało mi się wypisać. To kształtowanie świadomości ekologicznej, wiadomo, poszerzanie wiedzy oraz umiejętności potrzebnych dla ochrony i poprawy stanu środowiska, kształtowanie proekologicznych wzorców i tak dalej, i tak dalej. Patrząc na uciekający czas, ja przejdę dalej, przechodząc do edukacji ekologicznej. Otóż ta edukacja jest prowadzona w dwóch płaszczyznach. Jako edukacja formalna, czyli w systemie szkolnictwa, w tym podstawowego, średniego i wyższego. Ja będę dzisiaj mówił głównie o tym wyższym, bo to nas najbardziej dotyczy, ale powszechnie uważa się, że system, edukacja formalna, proekologiczna powinna się zaczynać w przedszkolu. Czyli już nie w systemie edukacji, a w zasadzie w systemie wychowania przedszkolnego należy uczyć dzieci rozumienia istoty znaczenia czystego środowiska. No i wreszcie jest edukacja nieformalna, która się odbywa poza systemem kształcenia kursowego, tego kształcenia szkolnego. To są warsztaty, kursy, szkolenia. Takie wystąpienie jak moje w tej chwili ma również tego rodzaju znaczenie, które stanowi dodatkowy element wspomagający.
No i przechodzę do edukacji ekologicznej na studiach wyższych. Otóż zaczęło się od tego, że będę mówił o Polsce, że w Polsce zaczęto tworzyć kierunki o nazwie ochrona środowiska. I był taki czas, że w Polsce studiowało na takich kierunkach studiów kilkadziesiąt tysięcy studentów. I to powiem Państwu jeszcze z mojej praktyki w Polskiej Komisji Akredytacyjnej, że były uczelnie, w których były dwa kierunki ochrona środowiska na dwóch różnych wydziałach, a czasami trzy. Była swego rodzaju moda na tworzenie tego rodzaju studiów. Będziemy kształcić specjalistów od ochrony środowiska. Okazało się, że specjalistów od tego wcale tak dużo nam nie potrzeba, bo wojewódzkich inspektoratów ochrony środowiska jest niewiele. Innych agend, które takich specjalistów potrzebują, też bardzo mało. Natomiast potrzebna jest powszechna edukacja ekologiczna. Ale ja wrócę do tych kierunków ochrony środowiska. One były robione jako licencjackie i inżynierskie. Licencjackie głównie na uniwersytetach, przy wydziałach biologii, inżynierskie bardziej przy uczelniach rolniczych i przy politechnikach. Szczególnie te przy politechnikach miały charakter, nakierowane były na przeciwdziałanie skutkom zmian w środowisku, czyli inżynierskie działania, żeby naprawić, co już było zepsute. Natomiast wydziały uniwersyteckie bardziej biologiczne podejście, czyli ochrona przyrody w klasycznym tego słowa znaczeniu. No i mamy inne kierunki studiów. Ja uważam, że za dużo istotniejszą, jeżeli idzie o edukację na poziomie wyższym, tą edukację, która dotyczy wszystkich kierunków studiów, a nie kierunków ochrona środowiska. Nie chodzi tu o specjalistów, tylko o powszechną świadomość znaczenia ochrony środowiska dla każdego kierownika. Czyli studia wyższe, one tworzą praktycznie, kształcą kierowników, ludzi zarządzających. I ta kadra musi mieć świadomość ochrony środowiska, oczywiście w uprofilowaniu kierunkowym. Wyświetlam Państwu tutaj takie główne treści programowe z zakresu edukacji ekologicznej na studiach zootechnicznych. Powybieraliśmy to z profesorem Udałą na podstawie danych, które otrzymaliśmy z wydziałów. One mogą być w jakiś sposób zniekształcone tym, co uważał konkretny dziekan, przesyłając nam te informacje. Tutaj wyświetlam jeszcze, patrząc na uciekający bardzo szybko czas, jakie przedmioty żeśmy znaleźli na studiach pierwszego stopnia kierunku zootechnika. Jak widzimy, jest ich długa lista. One mają w słowie ekologia, mają w swojej nazwie słowo ochrona środowiska, ale także bioasekuracja, bezpieczeństwo na fermach, ekotoksykologia, ochrona zwierząt, hydroekologia i inne różne określenia. Jest tego dużo. Stwierdziliśmy, że takich przedmiotów obowiązkowych na studiach pierwszego stopnia kierunku zootechnika jest w wymiarze od kilku do kilkunastu punktów ECTS, w zależności od wydziału, od tego, jak był kreowany kierunek studiów, ale jeszcze są przedmioty wybieralne. I tutaj lista jest dużo szersza i bogactwo nazw dużo, dużo większe. Mamy także rybactwo. Tu lista jest dużo krótsza, dlatego że wydziałów, które prowadzą kierunek rybactwa, jest w Polsce tylko dwa. Więc generalnie wybór jest mniejszy, ale jak widzimy, ekologia, ochrona wód, gospodarka odpadami, bioinżynieria środowiska, ekologia morza i także przedmioty wybieralne. Proszę Państwa, edukacja na poziomie wyższym ma znaczenie, w zasadzie ja mówię o zootechnice, mówię o rybactwie, ale ona ma znaczenie dla każdego kierunku studiów, dlatego że jak już powiedziałem wcześniej, absolwenci studiów wyższych to potencjalni kierownicy, którzy podejmują decyzje. Od ich decyzji zależy rzeczywisty wpływ na środowisko w obszarach, w których oni zarządzają. No i przechodzę do podsumowania, żeby się zmieścić w czasie. Otóż uważam, że działalność człowieka niesie niestety skutki dla środowiska, które mają negatywny i ostatnio coraz bardziej nieodwracalny charakter. Mówi się, że zmian w atmosferze nie da się już cofnąć. Te, które nastąpiły, nawet gdybyśmy zaprzestali emisji freonów, to poziom ozonu będzie spadał. Ze względu na gromadzenie dużej ilości substancji, które już swoją rzecz zrobiły. Tu chcę Państwu podać taki przykład, że układy biologiczne mają zdolność samooczyszczania, czyli jeżeli wprowadzimy ściek do rzeki, a będzie go relatywnie niedużo, to mimo że lokalnie rzeka zostanie, życie w rzece zostanie zabite, to po kilku kilometrach rzeka wraca do swojego normalnego stanu. Dlaczego? Bo istnieją mikroorganizmy, które się zabierają za ten zanieczyszczenie, wbudowują je w swoje ciała, które są z kolei pokarmem dla innych organizmów i ten łańcuch pokarmowy wchłonie jakby zanieczyszczenie. Ale jeżeli jest bardzo dużo środka trującego, to on po prostu zabije życie i ten system samooczyszczający się przestaje działać. Czyli wszystko zależy od dawki. Stąd ten pierwszy wniosek. Ważna jest świadomość tego oddziaływania i podejmowanie inicjatyw w kierunku ograniczania szkodliwości cywilizacji ludzkiej. Co się już zaczyna mówić, ale słabo robić. Niestety świadomość wyprzedza znacznie działania. Narzędziem budowy świadomości ekologicznej społeczeństw jest kompleksowa edukacja ekologiczna. I tu nacisk na słowo kompleksowa. Nie chodzi o to, żeby robić edukację w wyniku akcji, w wyniku działań, tylko żeby ona miała charakter powszechny i kompleksowy. Powinna obejmować wszystkich, a przede wszystkim wszystkich studentów, którzy, jak już powiedziałem, będą kierownikami, będą podejmować decyzje. No i problematyka ekologii i ochrony środowiska jest już obecna w programach nauczania, a to bardzo krótko Państwu przedstawiłem na kierunkach zootechnika i rybactwo. To od dosyć dawna zostało wprowadzone. Natomiast te programy w związku z odejściem od standardów nauczania niestety słabo do siebie pasują i trudno powiedzieć, że zootechnik w każdej uczelni otrzymuje podobną edukację ekologiczną, tak samo jak absolwent studiów rybackich również, absolwenci studiów rybackich również bardzo się różnią. Dziękuję Państwu za uwagę.